Małe tak fiksiki są, nie ma co ukrywać.
Nawet gdy wytężyć wzrok,
To prawie ich nie widać. Tak drobne i maleńkie, niełatwo wierzyć w nie. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
Okno.
Ach, dzień dobry, wstaliśmy. Ach, co robisz?
Ja myję okna.
Eee, raczej to coś myje nam okna.
Zgadza się. To robot do mycia okien. Pożyczyłam go od sąsiadki na próbę. Może sami sobie taki kupimy.
Nie rozumiem. Już mamy jednego rolbota. E, znaczy, robota.
Będziemy mieć dwa. Jeden do podłóg, a drugi do okien.
Sam mogę myć nasze okna.
Przecież to może być niebezpieczne.
Heh, a co w tym takiego niebezpiecznego? Jak chcesz, mogę się tym zająć od razu. A zamiast robota kupimy coś bardziej mm, przydatnego. Deskorolkę. Dla syna.
Jedną już mam.
To będziesz miał dwie.
Tak!
Aha, no to śmiało. Zostały jeszcze brudne okna w twoim gabinecie. Zobaczymy, jak sobie poradzisz.
W mgnieniu oka.
Mhm, a my w tym czasie umyjemy nim kafelki.
Okno to nie tylko zwykła dziura w ścianie. Dzięki oknom mamy w naszych domach światło, wentylację i widok na świat. Współczesne okna mają kilka warstw szkła. Między każdą warstwą jest przestrzeń wypełniona powietrzem. Powietrze działa jak izolacja, dzięki której ciepło nie ucieka na zewnątrz. Wiecie, jak sprawdzić, ile warstw mają wasze okna? Poświećcie na nie latarką. Ilość odbić jest równa ilości warstw. Wow! Jakie wspaniałe urządzenie! Przyjrzymy mu się z bliska?
Naprawdę kupisz mi nową deskorolkę?
Oczywiście, synu, ale najpierw muszę umyć to okno.
Dobrze, robocie, zaczynamy.
Tom, Tomku, tata zrobi to sam.
A, mieszkamy okropnie wysoko.
Tak, a roboty nie mają lęku wysokości.
Ech. Zacznę od tej strony.
To może ci zająć całą wieczność. Przyznaj, że robot jest lepszy.
Nie ma mowy. Wygramy ten zakład.
Hej, co on wyprawia? Jeszcze nie wiem.
He?
Mamo, mamo, robot strasznie tu nabrudził.
To niemożliwe.
Proszę.
Hm, żartujesz.
Tak się bawimy? Nie mam pojęcia, jak on to robi.
Bez trudu.
To ty mówisz? Ja chyba śnię.
A ty jesteś niegrzeczny.
To wy? Ciągle po mnie sprzątacie?
Próbowałeś pozbyć się robota, więc my go bronimy.
Bo tata obiecał, że kupi mi deskorolkę.
A ty dla niej zrobiłbyś wszystko? Ech, naprawdę nie jest ci teraz wstyd?
Trochę jest.
Masz nauczkę i pamiętaj, fiksiki zawsze dbają o urządzenia.
Pierwsze prehistoryczne mieszkania właściwie w ogóle nie miały okien. Możliwe, że były w nich dziury w suficie do odprowadzania dymu z ogniska, ale to wszystko. Później ludzie zaczęli robić dziury w ścianach, które były tak małe, że do środka wpadało bardzo mało światła. Wielkość tych dziur zwiększyła się w późniejszych czasach. Ludzie zasłaniali okna skórami zwierząt, materiałami, papierem albo deskami, żeby chronić się przed zimnem i wiatrem. Kiedy zaczęto wydobywać cenne minerały, umieszczano w oknach bardzo cienkie warstwy minerału zwanego miką. Szklane okna były bardzo drogie i mieli je u siebie wyłącznie najbogatsi mieszkańcy. Za to dzisiaj ciężko sobie wyobrazić okno bez szklanej szyby.
Ech, w końcu się udało.
I od zewnątrz też?
Nie ma mowy. Ja poddaję się. Niech robot zajmie się resztą.
Jasne, nie ma problemu.
Wiesz, masz rację. W sumie to naprawdę świetny sprzęt. A jego dzielna obrończyni jest jeszcze lepsza.
Masz rację, tato.
Kilisz!
A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.